W tym filmie omówimy, co to jest ułamek skracalny. Tutaj mamy cztery przykłady ułamków skracalnych. Trzy pierwsze to są ułamki skracalne właściwe, a ostatni jest ułamek niewłaściwy. Co to znaczy niewłaściwy, to już pewnie wiecie. To taki ułamek, którego licznik i mianownik jest taki sam, albo licznik jest większy od mianownika. Tak więc tu mamy taki przykład, gdzie i licznik, i mianownik jest taki sam. Ale tak czy siak jest to ułamek, który możemy skrócić, więc nazywa się ułamkiem skracalnym. Te u góry są właściwymi, licznik jest mniejszy od mianownika i też są skracalne. Co to znaczy, że jest jakiś ułamek skracalny? Tutaj przykładowo ten ułamek możemy skrócić przez dwa. Mamy w mianowniku dwa, więc możemy skrócić przez dwa, wyjdzie nam jeden i czwórkę też możemy skrócić przez dwa. Zobaczcie. dwa przez dwa i oczywiście mianownik przez tą samą liczbę musimy skrócić, też przez dwa. Czy się da? dwa przez dwa to będzie jeden, a cztery przez dwa to będzie dwa. Zatem dwie czwarte jest równe jednej drugiej. Da się skrócić, więc to jest ułamek skracalny, a to jest ułamek już nieskracalny. Szczególnie, że mamy w liczniku jedynkę, a zawsze gdy w liczniku mamy jedynkę, to już się nie da bardziej skrócić. Więc tak udało nam się skrócić, więc to jest ułamek skracalny. Tutaj mamy trzy dziewiąte, postępujemy w ten sam sposób. Równa się i sprawdzimy, czy możemy go skrócić. trzy przez trzy spróbujemy skrócić. trzy przez trzy, a tutaj dziewięć przez trzy, bo zawsze licznik i mianownik musimy skrócić przez tą samą liczbę. Musimy o tym zawsze pamiętać. I sprawdzamy, trzy przez trzy wyjdzie nam jeden. Tu się udało, a sprawdzamy jeszcze mianownik. dziewięć przez trzy to jest trzy. Udało się. Mamy liczby całkowite, tutaj jak widzicie w ułamku jedynka i tu trójka, więc wyszedł nam ułamek jedna trzecia. Bardzo ładnie udało nam się skrócić, więc to jest ułamek skracalny, a to jest ułamek nieskracalny, szczególnie, że mamy jedynkę w liczniku. Sprawdźmy ten przykład. dziesięć. Może spróbujemy dziesięć przez dziesięć. Czy się uda? Jak się nie uda, to potem sprawdzamy inne liczby. dziesięć przez dziesięć, czyli licznik dziesięć przez dziesięć. Tak więc mianownik sto też musimy przez dziesięć oczywiście, bo przez takie same zawsze liczby musimy próbować. No i tak, dziesięć przez dziesięć wyjdzie nam jeden, prawda? Bo jeden razy dziesięć to dziesięć. sto przez dziesięć to ile będzie? To będzie dziesięć, bo dziesięć razy dziesięć to sto. Zatem zobaczcie, to jest ułamek skracalny i udało nam się skrócić do postaci jednej dziesiątej, więc dziesięć setnych to jest dokładnie taki sam ułamek jak jedna dziesiąta, w zasadzie może nie jest taki sam, bo skróciliśmy, ale wartość jest dokładnie taka sama, jeżeli chodzi o część e, całości. Dobra, i ostatni mamy ten ułamek niewłaściwy, ale także skracalny. Sprawdźmy, czy możemy skrócić. trzy przez trzy spróbujmy, więc na dole mianownik też jest trzy przez trzy.
trzy przez trzy to jeden i trzy przez trzy to jeden, czyli jedna pierwsza, inaczej mówiąc jeden, jedna całość, prawda? Jedna całość. Zatem wszystkie udało się skrócić, więc tutaj mamy przykłady wszystkich ułamków, które są skracalne, a tutaj mamy już postać nieskracalną, której już się nie da po prostu dalej skrócić. Z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że teraz już wiecie, co to jest ułamek skracalny i w jaki sposób go skrócić. Z mojej strony to tyle. Dziękuję za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapę w górę. Skomentujcie, czy tak prowadzone poradniki Wam się podobają. Udostępnijcie swoim znajomym, którzy mają być może problemy z ułamkami. I oczywiście subskrybujcie kanał, jeżeli Wam się podoba. Cześć!